Cześć, witajcie na drugim warsztacie z cyklu Środowisko naturalne skrzypiec. Będę Wam dzisiaj opowiadać troszkę o podstawowych zagadnieniach technicznych. Chciałabym, żebyście po pierwsze wiedzieli, na co zwracać uwagę w początkach nauki gry na skrzypcach, co, jakie umiejętności ćwiczyć i szkolić po to, żebyście grali coraz piękniej. I podpowiem Wam, jak możecie to zrobić. Pokażę Wam trochę ćwiczeń i trochę zabaw na te zagadnienia techniczne. Chciałabym zacząć od techniki zmiany strun. W poprzednim odcinku, poprzedniej części pokazywałam Wam, jak ustawić ręce do grania. Nauczyliście się, co robi prawa ręka, jak ciągnie smyczek po strunach i jak trzyma skrzypce lewa ręka. Dzisiaj, jeżeli już dobrze gracie na pustych strunach, chciałabym, żebyście umieli również dobrze te struny zmienić. Zanim zaczniecie grać i zmieniać struny, chciałabym, żebyście pamiętali o trzech ważnych rzeczach. Pierwsza z nich. Zmieniając struny, przenosimy całą prawą rękę razem ze smyczkiem ze struny na strunę. Więc pamiętajcie, żeby łokieć przemieścił się z całą ręką na następną strunę. Jak to wygląda? Zobaczcie, jestem na strunie E i przenoszę smyczek na strunę A. Cała ręka zmieniła położenie. Ręka jest zawsze na wysokości struny, na której gramy. Teraz zrobię to w sposób niewłaściwy, nieprawidłowy. Zobaczcie, teraz strunę zmieniła tylko dłoń. Hmm, zrobimy to jeszcze raz. Przenoszę całą rękę i pokazuję, że żeby grać pełnym, brzmiącym dźwiękiem, opieramy całą rękę na strunie, na której chcemy grać. I druga rzecz, o której chciałam, żebyście pamiętali. Zmieniając struny z wyższej na niższą, wykonujemy to z rozmachem. Potrzebujemy nieco siły i rozmachu, żeby smyczek nam się przemieścił. Zmieniając strunę z niższej na wyższą, ręka swobodnie opada. Jest to ruch troszkę łatwiejszy. Pamiętajmy, żeby przenieść całą rękę i ramię przez strunę. I kolejna, trzecia rzecz, której warto zawsze pamiętać, to granie, wykonywanie właściwie zmiany struny na impulsie z poprzedniego dźwięku. Czyli zmieniając strunę, wykorzystuję impuls z grania poprzedniej nuty. Wygląda to tak. Zmieniam i dopiero gram. Wykorzystuję resztkę impulsu z grania poprzedniego dźwięku.
Pierwsze ćwiczenie, jakie Wam proponuję, zaczynamy na strunie G. Ustawcie sobie smyczek, pamiętając o tym, żeby grać najlepiej w środku smyczka. Smyczek ustawiamy zawsze w połowie drogi pomiędzy podstawkiem a gryfem. Jesteśmy na strunie G i teraz gramy smyczkiem w dół. Na końcu impulsu przenosimy rękę na strunę sąsiednią, czyli na D. Możecie sobie dodać do tego słowo huś. Troszkę jakby y, wspomóc rękę w wykonywaniu tego, ręk, tego ruchu y, huśtającego. Możecie sobie powiedzieć to słowo huś. I gramy na strunie D do góry. Huś. Dół. Huś. Do góry. Druga wersja tego ćwiczenia to rozpoczynanie ruchu smyczkiem do góry. Zaczynamy również na strunie G. Wykonujemy ruch do góry. Huś, huś. Pamiętamy o tym, żeby ruch zmiany struny wyprzedził ciągnięcie smyczka. Jak pogracie sobie na dwóch strunach G i D, możecie zmienić struny. Zagrać sobie to samo na strunie D i A oraz na A i E. Kolejna rzecz, do której Was zapraszam, to poćwiczenie sobie grania przez cztery struny. Nazwałam to ćwiczenie schodkami. Gramy przez wszystkie cztery struny. Zaczynamy od struny G smyczkiem na dół. Huś do góry. Huś na dół. Huś do góry. Powtarzamy. Huś do góry. Huś na dół. Huś do góry. Każde ćwiczenie powtórzcie co najmniej cztery razy, żeby ręce zapamiętały, czego się uczycie. Jako ostatnie ćwiczenie proponuję Wam pograć piosenkę strunową, czyli piosenkę, którą gramy na pustych strunach. Brzmi ona tak. Nauczcie się tego prostego schematu, będziecie mieć wyświetlany schemat na Waszych ekranach i spróbujcie zagrać to razem ze mną. Możecie początkowo grać sobie pizzicato w ten sposób. Ja zagram od razu smyczkiem po strunach. Ustawiamy smyczek, tak jak poprzednio, w połowie jego długości na strunie G i zaczynamy ruchem w dół. Jak wiecie, ruch w dół to jest zawsze otwieranie ręki, czyli otwieranie przedramienia. Gramy w dół i gramy taki schemat. G, D, G. I czwarty dźwięk jest pauzą, czyli robimy tup. Jeszcze raz. G, tup. Powtórzę to jeszcze raz, bo dalej będzie trochę inaczej, ale cały czas gramy na strunach G i D.
Tup, tup. Dalej melodia się troszkę zmienia. Tup. Mam nadzieję, że podążacie razem ze mną. Powtórzymy tę część jeszcze raz. Pomiędzy dźwiękami jest płynna zmiana struny. Możecie sobie w myślach mówić to słowo huś, o którym wspominałam wcześniej. Zaczynamy jeszcze raz. Na strunie G. Tup, tup, tup. Pewnie zauważacie, że dosyć często wzrokiem pilnuję smyczka i patrzę na strunę. Róbcie tak samo. Pilnujcie wzrokiem tego, co robi smyczek, bo wtedy będzie Wam dużo łatwiej kontrolować zmiany struny. Mhm. Dalej możecie oczywiście zmienić struny na wyższe. Piosenka trwa dalej na strunie D i na strunie A. Uwaga, gramy. Tup, tup, tup. Jak widać, jestem na strunie D, przechodzę na strunę A, gramy dalej na strunie A i E. Tup, tup, tup. Doszliśmy do końca naszej piosenki strunowej. Można ją dowolnie, dowolną ilość razy powtarzać, tak długo, aż poczujecie się swobodnie w zmienianiu struny. Jeżeli chcecie, to ćwiczenie wykonujcie przed lustrem i patrzcie, czy wasza ręka razem ze smyczkiem podąża i zmienia strunę. Kolejną rzeczą, na którą chciałabym zwrócić waszą uwagę, to jest ustawienie palców lewej ręki. Jak już gracie dobrze na pustych strunach, pora postawić palce, pora zacząć grać palcami. Jak y, ustawiać lewą rękę? Zaczynamy od tego, że ręka jest trzymana razem ze skrzypcami zawsze na wysokości naszego wzroku. Tak jak byśmy trzymali w dłoni małe lusterko i chcieli się przejrzeć. Jak ułożycie sobie tak, ustawicie sobie tak dłoń, zobaczycie, że palce delikatnie zaokrąglają się w stronę kciuka.
Zobaczcie. Spróbujmy zacząć sobie ustawienie lewej ręki od takiej zabawy z pukaniem każdym z palców na kciuk. Kciuk jest pasywny, ma rolę pasywną w grze na skrzypcach. On nie gra, on się tylko opiera o szyjkę skrzypiec. W grze biorą udział cztery palce. Palec pierwszy, ten, który jest najbliżej kciuka, czyli palec wskazujący, palec drugi, palec trzeci, palec czwarty. Pobawcie się teraz w pukanie czubkiem każdego z tych palców na kciuka. Jak mówię o czubku, to mam na myśli oczywiście opuszek palca. Pukamy pierwszym palcem na kciuk, drugim, trzecim i czwartym. Zobaczcie, jak pukam palcami, zachowuję zaokrąglone wszystkie palce. One mi nie odskakują w górę jak sprężynka, tylko zachowują swój zaokrąglony kształt. Powtórzcie sobie to kilka razy. Hmm. Jeżeli już to macie, możecie spróbować ułożyć rękę na skrzypcach. Jeżeli ktoś ma trudność, czuje, że jego ręka, ręka lewa jest napięta i palce nie są rozluźnione, będzie oczywiście dużo trudniej grać yy, takimi yy, sztywniejszymi palcami. Proponuję Wam jeszcze taką zabawę na rozluźnienie tych paluszków, która wygląda trochę jakbyśmy łapali muchę. Spróbujcie sobie coś takiego zrobić. Lewą ręką wykonać ten ruch, możecie go wykonać też do siebie. Ruch łapania muchy. Każde takie wykonanie tego, tej zabawy nam zaokrągla paluszki. Uwaga, kładziemy skrzypce na ramię. Lewa ręka chwyta skrzypce pomiędzy kciukiem a palcem wskazującym. Są tu takie widełki, miejsce, gdzie będzie oparta szyjka skrzypiec. Pierwsza rzecz, o której pamiętajcie, jak już sobie oprzecie w tych widełkach rękę, żeby nie trzymać jej na wysokości prożka, tylko nieco wyżej. Prożek to jest początek gryfu. Początek gryfu. Zobaczcie, rękę wysuwam nieco w górę i ustawiam palce nad strunami. Żeby to zrobić, spróbujcie zrobić tak. Palec pierwszy w dowolnym miejscu postawcie na strunie E, delikatnie opierając opuszkiem o strunę. Nie musicie jej dociskać, nie o to chodzi w tym ćwiczeniu. Chodzi o to, żeby postawić palec na strunie E. Palec drugi postawcie na strunie A, palec trzeci na strunie D, palec czwarty na strunie G. I delikatnie, trzymając palce na strunie, nie jest to zbyt wygodne, także nie próbujcie ręki zaciskać, pomachajcie kciukiem. On sobie znajdzie wygodne miejsce. Zobaczcie, gdzie nasz kciuk chce stanąć. Kciuk chce stanąć naprzeciwko pierwszego palca. Kciuk stoi zawsze naprzeciwko pierwszego palca.
I jeszcze jedna rzecz. Jak ustawiacie palce lewej ręki, zwróćcie uwagę, żeby wasza ręka była zupełnie prosta. Od łokcia aż do kosteczek. Prosta. Czyli co to znaczy prosta? Nie wypchnięta na zewnątrz, ani nie ugięta do wewnątrz. Po prostu prosta. Czyli dłoń tworzy prostą linię razem z przedramieniem. Palce są zaokrąglone nad strunami i jak je trzymacie, to tutaj robi się bardziej płasko. Kolejną rzeczą jest umiejętność przestawiania palców przez struny. Pamiętacie, w pierwszym warsztacie pokazywałam Wam, że ręka lewa wykonuje taki ruch obrotowy w łokciu, dzięki czemu zmieniamy palce na strunach. Pokażę Wam, jak to wygląda. Wiecie już, jak ustawić palce. Postawcie pierwszy palec na strunie na wysokości kciuka i spróbujcie przerzucić go na strunę G. Zamachnijcie się ręką aż od łokcia. Wróćcie na strunę E i wykonajcie to kilka razy. Przenosimy palec ze struny E na strunę G. Zobaczcie, sterujący ruch, ruch łokcia jest bardzo widoczny. Na strunie E łokieć się całkowicie chowa pod skrzypce, nie widzimy go. Gdy przechodzimy na niższe struny, aż do G, łokieć wysuwa się spod skrzypiec i widzimy go aż do końca. Chciałabym, żebyście to zapamiętali i przy stawianiu palców zwracali uwagę na kąt padania palca na strunę. Palec ma zawsze stawać na strunę od góry. Zobaczcie, zupełnie inaczej wygląda ręka, jak postawimy palec na strunie E, a zupełnie inaczej, jak postawimy palec na strunie G. Kąt padania palca ma ogromne znaczenie. Pamiętajcie o tym, jak przestawiacie palce przez strunę. Ustawiamy dalej lewą rękę. Skrzypce oparte są w widełkach pomiędzy kciukiem i palcem wskazującym. Palec wskazujący i pozostałe palce są zaokrąglone do struny. U góry jest płaski daszek, zobaczcie. Teraz spróbujcie palcem pierwszym, palec wskazujący, pstryknąć każdą strunę, tak jakbyście chcieli zagrać na gitarze. Wykonujemy ruch w bok. Każdą strunę spróbujcie tak pstryknąć. Uwaga, zwrócona jest na to, żeby ta ręka tutaj od łokcia aż do końca dłoni była prosta. Możecie zwrócić uwagę na dźwięk, czy nam się struna odezwała. Pstrykamy w bok. To ćwiczenie bardzo ładnie ustawia palce lewej ręki. Zobaczcie, są wszystkie ładnie zaokrąglone. Fajnie, gdybyście mogli robić to ćwiczenie przed lustrem i kontrolować ułożenie waszych palców. Ruchy ręki wzdłuż gryfu to kolejna sprawa, na którą warto zwrócić uwagę. Wasza lewa ręka wykonuje przy grze na skrzypcach ruchy na boki, w prawo i w lewo oraz ruchy w górę gryfu, czyli do siebie.
Otwiera się i zamyka. Trochę podobnie jak prawa ręka. Chciałabym, żebyście spróbowali pobawić się w ten sposób, że całą lewą rękę kładziecie sobie na pudle skrzypiec tuż za strunami, za gryfem. Ustawienie lewej ręki tuż za gryfem na pudle nie jest rzeczą naturalną, tak nigdy nie gramy, ale dzięki temu ćwiczeniu jesteście w stanie wysunąć rękę spod skrzypiec i poczuć, zobaczcie, ile macie jeszcze zapasu. Zobaczcie, ile macie tu jeszcze zapasu. Wasza ręka potrafi aż tak wysoko zawędrować. Kolejna rzecz to zabawa, którą nazywam ślizgawka. Połóżcie sobie palce na gryfie w obojętnie jakim miejscu, obojętnie na jakiej strunie, po prostu klapnijcie palcami od góry i spróbujcie powędrować ręką wzdłuż gryfu aż do końca szyjki skrzypiec. O jednej rzeczy pamiętajcie, że palec pierwszy jest zawsze naprzeciwko kciuka. To sobie sami sprawdźcie, a jak jesteście gotowi, zróbcie to razem ze mną. Jeżeli będziecie wykonywać to ćwiczenie przed lustrem, zobaczycie, jak ładnie zamyka się wasza lewa ręka. Zamyka i otwiera, zamyka i otwiera, przy okazji utrzymując prostą linię. Od góry do dołu jest rączka prosta. Zamyka i otwiera przedramię, zamyka i otwiera. Teraz zobaczymy, jak wysoko jesteście w stanie zawędrować palcem, grając na strunie G. Oczywiście gramy pizzicato, nie używamy jeszcze smyczka. Czwarty palec ustawiamy na strunie G i gramy pizzicato. Pizzicato to granie palcem zamiast smyczka. Wędrujemy w górę gryfu jak najdalej. I wracamy. Zobaczcie, co robi ręka lewa. I wracamy. Jeżeli wasza ręka wróciła do pozycji pierwszej, czyli tuż przy proszku i jest nadal prosta, to znaczy, że opanowaliście ruchy ręki wzdłuż gryfu. Dotarliśmy do końca drugiej części naszych warsztatów. Mam nadzieję, że gry i zabawy, które Wam zaproponowałam, sprawiły Wam odrobinę radości i przybliżą Was do wspaniałej techniki skrzypcowej w przyszłości. Ćwiczcie dzielnie i spotykamy się w trzeciej części. Do zobaczenia.